Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.
Rafonix kontra Seba Baobab, Rafonix chce ustawki z Baobabem, o. No to w takim, o, to możemy sobie obejrzeć w takim razie, bo to wydaje mi się, że będzie dosyć ciekawe. Tym bardziej, że nie wiem, o co tutaj chodzi, nie jestem na bieżąco kompletnie z sytuacją, a chciałbym być, tak więc oglądamy.
Jak się czujesz na tym czwartym miejscu
Wejdź na kanał Enziego, ważne info na jego kanale NZNZ. Dobra, za chwilę wejdziemy również. Ale na razie bardzo, bardzo ciekawi mnie tutaj.
na YouTube w swojej kategorii? Kończysz się, baobab.
No ładnie.
Chcesz baobabę? Z nosa?
<laughs> Co?
No chciałbyś baobabę z nosa?
Trochę. Nie, dzięki. Dzięki, posiedzę.
No to chętnie bym się napierdalał z tym chłopem, z tym kurwa dresem od tamtego patusa ze streama.
Przestań, to weź temat. Specjalnie ci podkręcają, żebyś o nich gadał, a po co?
No ale bym mu najebał na gały i se wstawił to na YouTube'a.
Trzeba
Fajny live, lubię placki, a ty?
znajomi
Też lubię. Dzięki za donata. Mack WK.
podkręcają cię.
Tak. Facebook dodasz, Hubert, dodam. Piąteczka. Bez kitu najebałby takiego chama i byśmy mieli zakaz na treningi chodzenia, nie?
No. No właśnie.
Bez kitu. Hubert, dodałem cię, wariacie.
Mateusz, dzięki za donata.
Ja już dzisiaj robiłem.
Nie wyszedłby, musiałbym butelką rzucać. <laughs>
Dzięki za Alex za donata.
Kurwa, butelkami rzucać! O, kurwa! Nie wyszedłby. Jebać cię!
Jorgul, dzięki za donata.
Przez okno. Jebać cię! Kurwa jebana! Rafon, znów ja prośbę wypromuj mój kanał. Musiałbym gościa butelką <laughs> rzucać, kurwa.
Ekipa z Wirku, dzięki za donata. Jakub Janik, dziękuję również.
<laughs> Komedia.
Masakra.
Jeżeli ktoś ma czarny ekran, to klikajcie F5, bo po prostu YouTube dzisiaj świruje. Będę to powtarzał co jakiś czas, mam nadzieję, że was to nie wkurzy. No, czyli Rafonix tutaj, możliwe jakaś kryptodrama się szykuje w takim razie z Baobabem. <laughs> Ale myślę, że to po prostu jakieś takie, wiecie. No nie ukrywajmy, że pomiędzy Rafonem a Danielem nie jest kolorowo i tam zawsze będą jakieś spiny, zawsze ktoś będzie sapał do jednego, raz ten zacznie drugiego, ten zacznie... To jest normalka, to jest tutaj już od wielu lat po prostu to jest spina taka, która nie powinna nikogo dziwić.